Masz tylko jedno życie. Co wybierasz? Życie w cieniu zgodnie z oczekiwaniami innych, czy odwagę do bycia sobą, nawet jeśli oznacza to, że nie każdy cię polubi? Chcę ci powiedzieć coś ważnego. Jesteś wartościowy, dokładnie taki, jaki jesteś. Nie musisz niczego udowadniać. Masz prawo być sobą. W pełni autentycznie, prawdziwie. I wiem, że czasem to nie jest łatwe. Wiem, że czasem masz momenty zwątpienia, ale jeśli ten odcinek coś w tobie poruszył, jeśli poczułeś, że to jest temat, który cię dotyczy, to znak, że jesteś gotowy, by wejść na kolejny poziom. A teraz zamknij oczy i poczuj tę myśl. Jesteś wolny. Nie jesteś swoimi myślami. Nie jesteś opiniami innych. Jesteś świadomością, która wybiera, w co wierzy. I to ty decydujesz, co dzisiaj wybierasz. Czy będziesz słuchał tego, co mówią inni, czy tego, co mówi twoje serce? Czy będziesz żył zgodnie z cudzym scenariuszem, czy napiszesz własny?